Ależ się cieszę, że cię widzę. Te durne baby całkiem powariowały.
Rauter? O jakich kobietach mówisz?
No, o wojowniczkach, grabieżcach z sąsiedniej wyspy. Mówią o sobie burzowe kruki. Zjawiły się tutaj z harpiami i bez wahania zabrały wszystko, co mogły. Słyszałem opowieści marynarzy. Podobno burzowe kruki to plujące ogniem olbrzymki ze stalowymi melonami. Ale prawda jest taka, że po prostu wiedzą, jak cię załatwić, nie?
Nie powinieneś być w Setarrif?
Przecież Diego mnie odesłał z pilną wiadomością dla króla. I to wtedy wpadłem na te szalone baby. Wierz mi, było naprawdę niewesoło. Zupełnie ich nie doceniłem. Gdyby nie stały po stronie wroga, z miejsca zatrudniłbym je w gildii wojowników.
Ale po co na Beliara zamknęły cię w klatce?
A skąd mam wiedzieć? Może potrzebują niewolników? Sam wiesz, krąży wiele plotek o sąsiednich wyspach. Podobno mieszkają na nich same kobiety. Może polują na mojego ptaszka. Ich przywódczyni wspomniała coś o słodkościach i mówiła do mnie, kochanie. Ale jak się nad tym zastanowić, a ja się zastanowiłem, to są w życiu gorsze rzeczy niż oddanie się w ręce gorącej kobitki. <laughs> Stary Rauter ciągle się do czegoś nadaje, nie?
Może to ludożercy?
Ej, ty to mi zawsze napierdzisz do miodu.
Jaką wiadomość miałeś przekazać Rhobarowi?
Setarrif całkowicie zszedł na psy, nie? Szaleje tam arcydemon, a drogę po nim znaczą zgliszcza! Lee i Hagen oblegają ruiny. Znowu się kłócą. Każdy z nich ma inny pomysł na to, co zrobić z ocalałymi Setarifczykami. Niedługo pewnie rzucą się na siebie nawzajem. Nieważne, czy jest tu gdzieś demon, czy go nie ma. Jeżeli król ich nie poskromi, to się pozabijają.
Najpierw cię stąd wydostanę. Widziałeś może, gdzie trzymają klucz?
Ma go przy sobie przywódczyni burzowych kruków. Wołają na nią krwawa lana, czy jakoś tak.
Dobra, złożę jej wizytę.
Miej się na baczności, brachu! Założę się, że to przeklęte babsko czai się tuż za rogiem.